После финальной игры идем в раздевалку. Спасибо.
Drodzy Państwo, powoli wszystko już gotowe do rozpoczęcia pierwszych spotkań półfinałowych na boisku bliżej sektora D. Przywitajmy gromkimi brawami piłkarskie nadzieje Motor Lublin oraz ich rywale, drużyna Timișoary. Zaczniemy prezentację składów. Piłkarskie nadzieje Motor Lublin z numerem dwunastym Filip Wysmulski. Numer trzy Maciej Misiurek. Numer osiem Jakub Wójcik. Numer dziesięć Igor Deneka. Numer jedenaście Miłosz Kutyła. Z numerem siódmym Oskar Gede. Numer cztery Maciej Łopuszyński. Numer dwadzieścia jeden Kamil Rusnak. Numer osiemnaście Fryderyk Janaszek. Kierownikiem zespołu jest pan Krystian Kutyła. Trenerem jest pan Kamil Skowron. Drodzy Państwo, i przywitajmy również naszych gości z Rumunii. Z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym, ninety-nine, Valentin Valkea. Z numerem czwartym, number four, Paul Andrei Furdea. Number three, Dawid Stefan Balace. Number seventeen, Rafael Aleksander Koszu. Number fourteen, Mario Alexandru Popescu. Number ten, Adrian Kosmin Huminic. Number twenty, Christian Dawid Roszu. Number nine, Andrei Lucian Gologan. Number fifteen, Dariusz Balosin. Number eight, Daniel Miklos Leniel. Head coach Konstantin Mircea Sioku, delegat Aleksandru Dumitraszku.
Raz, raz, raz. Drodzy Państwo, rozpoczęło się również drugie spotkanie półfinałowe. A M S P N Hetman Zamość do tego spotkania przystępuje w następującym składzie. Z numerem pierwszym Grzegorz Wszoła. Numer dwanaście Kacper Cyc. Numer dziewięć Maksymilian Kostrubiec. Drodzy Państwo, mamy na boisku B rzut karny dla drużyny A M S P N Hetman Zamość. Strzela zawodnik z numerem ósmym Igor Szczygieł. Tymczasem zmiana rezultatu na boisku A. jeden zero prowadzenie obejmuje drużyna z rumuńskiej Timișoary. Bramkę zdobył zawodnik z numerem dwudziestym Rosu. Tymczasem na boisku B również zmiana rezultatu. Hetman Zamość obejmuje prowadzenie z numerem ósmym Igor Szczygieł. Dokończę, drodzy Państwo, skład Hetmana z numerem piątym Maciej Nowicki, numer siedem Tomasz Owsik, numer piętnaście Maciej Nowak, numer jedenaście Kacper Laskowski, numer osiem Igor Szczygieł, numer trzy Paweł Żur i z numerem szesnastym Arkadiusz Bąk. Trenerem zespołu jest pan Dariusz Waryszak, kierownikiem zespołu pan Kamil Laskowski. Drodzy Państwo, i teraz czas na prezentację składu Budowlany Klub Sportowy B K S Lublin. Z numerem trzecim Przemysław Namięta, numer cztery Paweł Piechota, numer pięć Tomasz Byczek, z numerem szóstym Szymon Marzec.
Numer siedem Dawid Para. Z numerem ósmym Piotr Urbański. Z numerem dziewiątym Kacper Wawrzusiszyn. Z, z numerem dziesiątym Igor Pytka. Bramkarze Arkadiusz Krzyżanowski, a także Adrian Uściłowski. Trenerem jest pan Jerzy Rejdych, kierownikiem zespołu pan Marcin Byczek, drugim trenerem zespołu pan Andrzej Wilczyński i członkiem sztabu pan Marcin Pytka. Drodzy Państwo, mamy dwie zmiany rezultatu. Na boisku A bramka wyrównująca dla drużyny piłkarskich Nadziei Motoru Lublin. Bramkę zdobył zawodnik z numerem osiemnastym Jan Janaszek. Mamy również zmianę rezultatu na boisku B.
Bramkę dla Budowlanego Klubu Sportowego zdobył Szymon Marzec. Drodzy Państwo, mamy przerwę w meczu na boisku B. Przypomnę, że po dziesięciu minutach drużyna B K S-u remisuje jeden do jednego z drużyną A M S P N Hetman Zamość. Korzystając z okazji, pozwolę sobie przedstawić klasyfikację najlepszych strzelców. Jest jeszcze kilku zawodników, którzy tą klasyfikację mogą zmienić. Aktualnie mamy czterech, pięciu liderów, którzy mają po pięć bramek. Jest to Jewgenij Andrajuk z Brześcia, Maksym Chypułko z Kijowa, Iwan Lazarec również z Kijowa i trzech zawodników, dwóch zawodników jeszcze grających w barwach Timișoary. Adrian Kospin-Huminik z numerem dziesiątym aktualnie na boisku i z numerem dziewiątym Andrzej Lucian Gorogan. Mamy również szereg zawodników, którzy mają po cztery bramki. A przepraszam, drodzy Państwo, jeszcze Kacper Kołbyko, bramek również pięć, bo dzisiaj zdobył dwie bramki w meczach o miejsca trzynaście, dziewięć, dwanaście. I drodzy Państwo, kilku zawodników po cztery bramki. Numer siedem w motorze Oskar Gede, Kiryl Kernosow z Kijowa, Piotr Urbański z B K S-u Lublin, Igor Pytka z B K S-u Lublin, również cztery bramki, obaj zawodnicy występują. I trzy bramki ma w barwach Hetmana Zamość Arkadiusz Bow.
Za nami. Drodzy Państwo, zmiana rezultatu na boisku B. Bramka dla drużyny Budowlanego Klubu Sportowego B K S Lublin. Bramkę zdobył zawodnik z numerem siódmym Dawid Bala.
Ruski z Lublinianki jesteś. Może i Ruski, ważne, że nie Polski. Lublinianka to są...
Drodzy Państwo, zmiana rezultatu na boisku B. Kolejna zmiana rezultatu na boisku B. Budowlany Klub Sportowy w krótkim odstępie czasu zdobywa cztery bramki. Z numerem siódmym Dawid Para i z numerem ósmym Szymon Marzec. B K S cztery, Hetman Zamość jeden. Tymczasem na boisku A w rywalizacji Motoru z drużyną Timișoary mamy dalej remis jeden do jednego. Trwa prawdziwe oblężenie bramki Rumunów. Wymijał najpierw bramkarz, później jeden z obrońców i ostatecznie piłka nie znalazła drogi do siatki rumuńskiej bramki.
Drodzy Państwo, za nami ostatni gwizdek w meczu półfinałowym. B K S Lublin wygrywa cztery do jednego z drużyną Hetmana Zamość i drużyna z Lublina zagra w meczu finałowym, czekając na swojego przeciwnika. Ale zanim mecz finałowy, rozegramy mecz o miejsce trzecie i w nim zagra A M S P Hetman Zamość z przegranym z półfinału numer dwa. Drodzy Państwo, przypomnę, że mecz o trzecie miejsce i mecz finałowy będą rozgrywane na boisku B. Pragnę poinformować, że mecz o miejsce trzecie rozpocznie się pięć minut po zakończeniu meczu pomiędzy Motorem a Timișoarą. Z kolei mecz finałowy zaplanowany został na godzinę dwunastą. Drużynę B K S-u i Hetmana Zamość zapraszamy o zejście tutaj na ławki rezerwowych.
Drużynę B K S-u Lublin zapraszamy tutaj na ławkę rezerwowych i spokojne oczekiwanie na mecz finałowy. Opuszczamy płytę boiska i zapraszamy na bardzo wygodną ławkę rezerwowych. Drodzy Państwo, rozpoczynamy serię rzutów karnych, której celem jest rozstrzygnięcie awansu do finału. Rozpoczynamy Motor Lublin z numerem siódmym Oskar Gener. Słupek i zero do zera. Teraz rozpoczyna swoje strzelanie drużyna rumuńska numer dziewięć Andrzej Lucian Gologan. Proszę Państwa o kulturalny doping. Timișoara jeden, Motor zero. Drużyna Motoru rozpoczyna drugą serię. Jan Janaszek. jeden jeden. Jan Janaszek, numer osiemnaście. I drugą serię kończy zawodnik z numerem siedemnastym Rafael Aleksandru Koszo. Przypominam, że rywalizujemy w turnieju dziecięcym i moim zdaniem te gwizdy są nie na miejscu. Trzecią serię rozpoczynają piłkarze lubelskiego Motoru Maciej Misiurek, numer trzy.
W rumuńskiej bramce numer dziewięćdziesiąt dziewięć Valentin Velkea. I serię trzecią kończy zawodnik z Rumunii numer dwadzieścia Cristian Dawid Roszu. I jeszcze raz proszę Państwa o kulturalny doping. W lubelskiej bramce Filip Wysmucki. Czwarta seria. Zawodnik Motoru z numerem czwartym Maciej Łopuszyński. Motor trzy, Motor dwa, Timișoara jeden. I teraz zawodnik z Rumunii numer dziesięć Adrian Koszmin-Kuminik. Zwycięstwem Motoru Lublin dwa do jednego kończy się spotkanie półfinałowe. Motor zagra w meczu o zwycięstwo.